Witajcie, z tej strony Konrad, Extreme Hardware. Zapraszam Was do materiału poświęconemu wydajności trzech świetnych procków w kontekście gier. Wspaniały duet Zen trzy w postaci R dziewięć pięć dziewięćset X oraz R dziewięć pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt X naprzeciw Comet Lake i dziewięć dziesięć dziewięćset K. Specyfikacje platform testowych oraz dokładne dane odnośnie kalibracji konfigów widzicie na ekranie. Zapoznajcie się z nimi w takim razie. Na testy Rocket Lake musicie jeszcze trochę poczekać. Zawsze zanim zabieram się za finalne testy przedstawiające możliwości sprzętu, no to muszę go dobrze poznać, tak by przekazać Wam jak najwięcej konkretów odnośnie tego, czego po sprzęcie możecie się spodziewać. Szczególnie jeśli lubicie manualne dłubanie przy platformach i pożytkowanie ich prawdziwych możliwości przy wykorzystaniu rozbudowanych systemów chłodzenia. No, nie zajmuje to tygodnia, dwóch, trzech, to jest kwestia paru miesięcy, żeby dobrze poznać każdą platformę. Dlatego też nigdy nie spieszę się z testami, jak zdążyliście zauważyć. No ale zależy mi na tym, żeby dostarczyć Wam jak najbardziej mm, optymalne w kwestii przedstawiania wiedzy materiały. Niemniej, no, trwało to trochę, ale cieszę się, że w końcu się z Wami tym materiałem dzielimy. A jeżeli chodzi o platformy, to absolutnie przeorany wzdłuż i wszerz pod kątem badania stabilności do dwadzieścia cztery na siedem. Tak swoją drogą, gry to absolutnie najmniejsze ich zmartwienie obciążeniowe w tym wypadku. Niedawno przedefiniowałem moją procedurę testowania stabilności i jest ona jeszcze bardziej rygorystyczna, nastawiona w pełni na mieszane obciążenia komponentów. Przy okazji prezentacji Extreme Hardware Atlantis nieco na ten temat szerzej opowiem. Teraz o kilku bardzo ważnych elementach definiujących realny potencjał odnośnie platformy Z czterysta dziewięćdziesiąt, jak i X pięćset siedemdziesiąt. Ryzeny z serii pięć tysięcy to niewątpliwie znacznie lepiej radzą sobie w grach niż seria trzy tysiące, także bardzo udane procki. Jednak Intel nie stracił jeszcze króla wydajności w tymże zastosowaniu. Tak, takie są fakty. No, przy czym należy odnotować, że dla zdecydowanej większości użytkowników różnice są już na tyle niewielkie, że o ile nie celujemy w absolutną maksymalizację osiągów platformy w grach, to Zen trzy nie tylko spełnia, ale również przerośnie oczekiwania. To są naprawdę świetne procki zapewniające rewelacyjną wydajność zarówno w zastosowaniach profesjonalnych, jak i grach. Jednak również trzeba nad nimi popracować w kwestii kalibracji, tak by tą wydajność w pełni się cieszyć. To jest bardzo istotne. Także jak to z platformami bywa, ustawienia fabryczne czy też tak zwane przedszkolne O C, czyli ruszenie jedynie mnożnika bez ring, a do tego X M P, chociażby nijak mają się do tego, co sprzęt potrafi po kalibracjach. W zależności pomiędzy O C rdzeni, podsystemów pamięci, samych pamięci, w ujęciu całokształtowym to fundamenty do uzyskania optymalnych osiągów, e, zarówno na X pięćset siedemdziesiąt, jak i Z czterysta dziewięćdziesiąt. Generalnie na wielu platformach, no ale tutaj w tym materiale skupiamy się na tym. Ok, obydwa Ryzeny mają pamięci skalibrowane z pełnym ukierunkowaniem na wydajność w grach. Jednak jest to już limit dla I M C tych egzemplarzy.
Niemniej i tak świetnie wypadają wobec mającego w ogólnym rozrachunku dziesięć dziewięćset K przewagę. W wypadku Z czterysta dziewięćdziesiąt pełna stabilizacja pamięci w okolicach cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć megaherców, cztery tysiące trzysta trzydzieści trzy megaherce, co jest jak najbardziej możliwe, kiedy dopadnie się sztukę z fenomenalnym I M C. Przy założeniu chęci zachowania ciasnych timingów zaowocowałoby dalszym odskokiem dziesięć dziewięćset K względem jego rywali. Pamiętajcie jednak, że w wypadku precyzyjnych kalibracji oraz zaawansowanego podejścia do O C każdy szczegół ma znaczenie, a ogólny wzrost wydajności uzyskany przez podkręcanie jest często, jest często drastycznie większy od tego symbolicznego przedstawionego przez portale I T o typowej narracji kierowanej do przeciętnego Kowalskiego. Inwestując w topowy sprzęt, zawsze warto przy nim posiedzieć i dopieścić, bo odwzajemnia się wtedy z nawiązką. Łączymy przyjemne z pożytecznym, lepsze osiągi, efektywniejsze optymalizacje napięciowe, a również co za tym idzie, niższe temperatury. Niezwykle istotne jest również to, że realnie będące elementem marketingu P B O w prockach A M D to również chaos analogicznie, jak turbo w przypadku Intela zresztą. Także manualne kalibracje napięć, limitów mocy, zakresów responsywności sekcji zasilania i tak dalej, jak i sztywne zegary przekładają się na wyższą i, równiejsz, i równiejszą wydajność w zdecydowanej większości wypadków. Także idealnie ten temat w ogóle zobrazował Rauf na kanale simrace kropka p l, serdecznie polecam. Szczegółowo omówił i klarownie przedstawił realia między P B O a manualnym O C na przykładzie R dziewięć pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt X. Polecam materiał, szczerze. Możecie go znaleźć w opisie oraz przypiętym komentarzu. Warto również zerknąć na testy R dziewięć pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt X versus i siedem dziesięć siedemset K, również w wykonaniu Raufa. Precyzyjne kalibracje skrojone pod zastosowania sim racingu, konkretne testy i merytoryczny komentarz. Sam również w planach mam zrobić materiał poświęcony P B O versus Manual O C, Turbo versus Manual O C, jak i Resize Bar On versus Off. Pewnie w tym roku się pojawi, natomiast naprawdę e, polecam materiały Raufa. Po prostu pasjonat, również szaleniec sprzętowy i człowiek, który dba o każdy szczegół. Także świetny kanał, bardzo polecam, raz jeszcze mówię i po prostu się zapoznajcie, a będziecie zadowoleni. Ok, słów jeszcze kilka na temat Rocket Lake w postaci i dziewięć jedenaście dziewięćset K, bowiem wkrótce będziemy przystępować do budowy kilku konfigów na Z pięćset dziewięćdziesiąt Maximus trzynaście Extreme oraz Z pięćset dziewięćdziesiąt Maximus trzynaście Extreme Glacial, sparowanymi właśnie z i dziewięć jedenaście dziewięćset K. Kiedy dokładnie poznam mocne i słabe strony Rocket Lake w kwestii jego możliwości kalibracji wydajnościowo-napięciowych i tego, jak się kręcą na mocnych L C, to dogrywam wtedy testy zarówno w zastosowaniach Pro, jak i w grach. Zobaczycie wtedy testy R dziewięć pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt X versus i dziewięć dziesięć dziewięćset K versus i dziewięć jedenaście dziewięćset K. Świeżutki flagowiec Rocket Lake, no to niewątpliwie najwydajniejszy obecnie dostępny chip do jak najefektywniejszego napędzania topowych G P U przy równoczesnej maksymalizacji ilości klatek na matrycach o bardzo wysokiej częstotliwości odświeżania, czyli istny jeszcze szybszy od fenomenalnego w tych zastosowaniach i dziewięć dziesięć dziewięćset K, czy Ryzena pięć dziewięćset X, czy pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt X, Jednak pazur, jak to już nas procki zdążyły przyzwyczaić, pokazuje dopiero po kalibracjach. Szczególnie jeszcze w fazie mocno dziurawych biosów na ten moment. Gear jeden oraz Gear dwa to również kluczowa kwestia. No ale cóż, do tego wszystkiego konkretnie wrócę i dowiecie się masy ciekawych rzeczy, gdy pojawi się materiał z jedenaście dziewięćset K. Także pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do dalszej podróży przez czasoprzestrzeń testową. Cześć!